Nie był piłkarzem, to byłbym. Mój tata był policjantem i podobało mi się, imponowało mi to, jak wychodził do pracy w mundurze. Pierwsza premia w czwartej lidze wsparcia Oborniki. Pamiętam, chyba sto pięćdziesiąt złotych. Kultowy tekst, obcokrajowcy zawsze uczą się. Nie ma sianka, nie ma granka. Z techniką na bakier. O, następne. Najlepszy tancerz. Artur Jędrzejczyk. Największa maruda śpioch. O, duet Borysiuk-Makuszewski. Najdłużej pod prysznicem przed lustrem. Piłkarze nie, nie, nie stylizują się, nie używają żelu. Absolutnie nie, nie ma takiej możliwości. Ostatnio śniło mi się, że komornik zabrał mi, kupowałem coś tam przez internet i mi to zabrał, bo Maciej Sadlok wytoczył mi proces, że go kopnąłem w kręgosłup. Niesamowita historia. <laughs> Przed meczem słucham A C D C. Najbardziej pamiętna bura w szatni. Nawet graliśmy kiedyś taki mecz z Legią, trener wszedł i zmienił dwóch zawodników, po czym się cofnął i mówi: ale ty jesteś pierwszy do zmiany, ale wszystkich nie mogę zmienić. Muszę sobie zostawić jedną. Poza stadionem najchętniej noszę. Dobrze, że nie jestem na tyle popularny wśród paparazzi, bo byłyby dobre jaja, jakby ktoś zobaczył, jak ja się ubieram. Najgłupsza rzecz, jaką zrobiłem na boisku, nie warto się pośliznąć, to chyba taka głupia rzecz. Najlep-, najlepszy przeciwko któremu <laughs> grałem, oprócz kakao. <laughs> O, dobra, niech będzie ten kakao. Najgłupsza wypowiedź, jakiej udzieliłem. Ja się głupio nie wypowiadam. Najbardziej nielubiany zawód w Polsce? No chyba polityka. Gdzieś tam wysoko też piłkarz. Dziękuję bardzo.